Siemka wszystkim. Dolny Śląsk, Białobrzezie. Następne coś, co było pałacem. Tam dalej jest Milena i Marcin. My w terenie oczywiście. Białobrzezie. Oczywiście my chyba raczej nie wejdziemy. Dachu już dawno nie ma. Drzewa w środku rosną. Super motyw jest tych piaskowych. O, psy oczywiście. Patrzcie. Te takie tak zwane. O, z piaskowca to widzicie tu. O. Super to jest. Idziemy dalej. O, to jest taki fajny motyw jak balkon. Zamurowane. Obiekt grozi zawaleniem. No na pewno. Ale ptaki zasuwają. I oczywiście musimy wejść, no bo jak? To już jest totalnie. Dachu nie stwierdzono. Już dawno. Fajne te takie coś. I oczywiście co? Bluszcz. Patrzcie, szkło leży. A chciałem dotknąć kamieni. Musicie uważać na wszystko. Tamte okno, co pokazywałem wam.
To jest taki ciekawszy motyw. Jakieś elementy jeszcze leżą, które mogłyby wylądować w jakimś muzeum czy czymś. No ale kto to ma zabrać? Ciemno. A wszystko powyrywane. Stare domy w oddali. Wszystko będzie. Pozdro z tego miejsca, lecimy dalej. Trzymajcie się. Pozdrawiamy. Do zaś, siemka.